Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, odcinek miał być wpuszczony wczoraj wieczorem, czyli w piątek, ale niestety wynikła mi jedna sprawa, przez którą nie mogłem w ogóle ani nagrać, ani wrzucić materiału, dlatego nagrywam ją dzisiaj też pod wieczór. Wiadomo, zachęcam tam do subskrybowania kanału, stawiania łapeczki w górę, tam lajkowania, pisania w komentarzy, ponieważ ostatnio właśnie przeczytałem w komentarzach, on się teraz powinna wyświetlić, od użytkownika Transport Locki, poradnik jak sterować dwoma sceneriami naraz. Tak więc powiem wam tak szczerze, ten poradnik też miałem gdzieś tam z tyłu głowy, żeby go nagrać, ale jeszcze nie teraz. Ale jeżeli już tutaj pewna osoba chce zobaczyć taki poradnik i ogólnie też już tak powoli chciałem go nagrać, bo może tak być, że niektóre osoby nie umią tego zrobić, dlatego robię ten poradnik teraz i zapraszam was do oglądania. Ok, słuchajcie, tak więc klasycznie znajdujemy się w moim drugim pulpicie. Mamy tutaj, jak widzicie, nasz symulator i teraz tak, jak się połączyć z dwoma sceneriami naraz. Tak więc klasycznie uruchamiamy sobie grę i kiedy się uruchomi, to aktualnie na moim pierwszym monitorze, teraz wam akurat mogę pokazać, jak widzicie, tutaj włącza mi się właśnie Train Driver. Teraz tak, kiedy przejdziemy sobie znowu na drugi monitor i odpalimy sobie jeszcze raz ten launcher i kiedy klikniemy jeszcze raz graj, to wyświetli nam się taki komunikat. Uruchomisz już jedną instancję symulatora, czy chcesz uruchomić kolejną? I klikamy tak. I teraz uruchamia nam się drugi symulator. Jak możecie zobaczyć, teraz mi się uruchamia drugi. Aktualnie teraz są na full screenie. Zaraz jak się załadują, będę w menu głównym, to wam to pokażę. I jak widzicie, uruchamia się teraz drugi symulator. I kiedy się one mi oba uruchomią do pulpitu, to wtedy przejdziemy do dalszej części. Ok, tak więc teraz jak widzicie mam uruchomione oba symulatory na jednym monitorze. Troszeczkę się ta grafika zwęziła, no bo na jednym monitorze się to musi zmieścić. I teraz co robimy? Zanim przejdziemy do połączenia, wytłumaczę wam tak właściwie, o co chodzi z tymi portami, bo w pewnym odcinku mówiłem, że tam, pamiętam chyba w pierwszym odcinku mówiłem coś o portach. Chodzi o to, że na przykład kiedy odpalilibyśmy scenerię pierwszą, to ona się łączy na adresie 127.0.0.1 na porcie 7424. Jeżeli chodzi o adres, to na adres akurat nie patrzymy, głównie chodzi o port. Czyli tak, pierwsza sceneria, którą odpalamy, zawsze połączy się na porcie 7424 i to trzeba zapamiętać. I teraz tak, każda kolejna sceneria, którą odpalimy i wejdziemy na jakąkolwiek inną scenerię, bo wiadomo, nie możemy na dwóch symulatorach być na jednej jakby scenerii, to ten port rośnie o 1. Będzie można to na pewno podczas wczytywania scenerii zauważyć, bo tam zawsze pisze łączenie na port, dwukropek i tam jest wymieniony właśnie ten port.
Jeżeli odpalimy pierwszą scenerię, to na porcie 724 ona się połączy. Kolejnym portem będzie 7425, więc druga sceneria, którą uruchomimy, połączy się właśnie na ten port. I ten port jest ważny, ponieważ kiedy chcielibyśmy podłączyć pulpit pod tą drugą scenerię, która jest na przykład na tym drugim porcie, no to podczas łączenia musimy wybrać, właśnie wpisać 7425, nie 24 i dać wtedy połącz, żeby się połączył z tą scenerią, która jest na danym porcie. To jest bardzo ważna kwestia, która musi być, jakby, no ona musi być spełniona, tak, bo nie jesteśmy w stanie na przykład połączyć pulpitu, daj na przykład, że odpaliłem scenerię, na przykład, nie wiem, Zgierz Contrevers, o. Odpalimy Zgierz Contrevers na porcie 7424 i chcielibyśmy się połączyć z pulpitem, tak, bo pulpit też trzeba połączyć ze scenerią. No to nie możemy wpisać 7425, no bo tej jakby scenerii z tym, tej scenerii Zgierz Contrevers nie ma na tym porcie, więc dlatego trzeba patrzeć, na jakim porcie się ona łączy. 7424, druga 7425, 26, 27 i to tak podobno rośnie, no nie wiem, na więcej niż trzech sceneriach to żem nie dyżurował, maksymalnie na dwóch. Tak więc mi się wydaje, że właśnie co każda sceneria to ten port o ten jeden, o końcówkę rośnie w górę. 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7. I tak wygląda, jeżeli chodzi o kwestię o łączenie. Myślę, że to jest zrozumiałe. Ok, słuchajcie, jeszcze jest jedna kwestia, której tutaj za bardzo nie powiedziałem. Chodzi tutaj o kwestię łączenia, nie o kwestię łączenia, Boże, co ja mówię, tylko chodzi mi o kwestię, że tak powiem, wydolności dyżurnego. Chodzi o to, że wiadomo, kiedy chcemy już dyżurować na dwóch sceneriach jednocześnie, musimy pamiętać o tym, żeby sobie tak dobrać te scenerie, żebyśmy my nie mieli problemu z prowadzeniem ruchu. Bo jeżeli my mamy wziąć dwie scenerie i stwarzać opóźnienia, ponieważ nie wyrabiamy, bo po prostu jest aż taki duży ruch, że po prostu my sami nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć, to nie bierzemy takich scenerii. To jest taki, można powiedzieć, warunek dyżurowania na dwóch sceneriach. Musimy się wyrabiać, czyli nie możemy opóźniać pociągów. Chyba że takie opóźnienie istnieje, jakby to istnienie będzie wynikało od innej kwestii, a nie od naszej. Czyli dobierzmy sobie tak scenerię, żebyśmy na tych obu sceneriach dawali radę wyrabiać, żebyśmy nie opóźniali pociągów, żeby nie było żadnego problemu, bo za celowe, tak jakby za celowe opóźnianie pociągów też może być ban. Więc pamiętajcie, więc nie bierzcie jakichś dwóch giganty bardzo ruchliwych, nie wiem, Czermin i Zgierz, bo no nie ma szans, że nawet osoba taka dobra już da radę, bo tam ruch jest dość mocny, tylko dobierzcie sobie scenerię tak, żebyście wydali radę. Ok, słuchajcie, teraz wam to zaprezentuję. Aktualnie mam odpalony na głównym monitorze SWDR-a, który już był omawiany w poprzednim odcinku. Jeżeli ktoś nie widział, to zachęcam oglądnięcia. Patrzę się, jaką tu ma scenerię i akurat widzę, że jedną scenerię, którą mam, to sobie otworzę. Czyli tak, klikam sobie wieloosobowa, tryb dyżurnego i szukamy sobie ten nasz kochany Zgierz Contrevers.
I klikamy wczytaj. I teraz popatrzcie się, co pisze w lewym dolnym rogu. Jak widzicie, mamy wysyłanie. O! Oczekiwanie na porcie 7424. Tutaj macie napisane. Czyli na tym porcie ona się uruchomi. Jak widzicie, uruchomił się pulpit. I akurat, i tutaj właśnie odpalił się jeszcze symulator urządzeń przejazdowych, do którego zaraz przejdziemy. I jak widzicie, on też łączy się jakby na tym porcie. Jak widzicie, pulpit już się automatycznie połączył, bo tak to właśnie działa, że jakby 7424 jest odgórnie przypisane do tych pulpitów, czyli jeżeli, prawda, tak jak tu było, czyli on się automatycznie połączy od razu ze scenerią, która jest na tym porcie. Nie trzeba tutaj dać rozłącz i tak dalej. Jeżeli chcielibyśmy połączyć, no to klikamy połącz, połącz. Jak widzicie, tutaj mamy adres, którego nie zmieniamy i tu mamy nasz port. Wiemy, że jest na 7424, więc klikamy po prostu połącz. Pali się tutaj zielona ta, czyli mamy pulpit jest aktualnie połączony z tą scenerią. Jeżeli chodzi teraz zaś o drugą scenerię, no to na przykład weźmiemy sobie jakąś inną. Weźmy sobie teraz, tutaj mamy wiadomo odpalony, jeszcze na SWDR-a się nie logujemy, to jest bardzo ważne. Przechodzimy znowu na tryb dyżurnego, szukamy sobie drugiej scenerii, na którą chcielibyśmy dyżurować. Ja tutaj patrzę się na SWDR-ze, jaką by to szybciutko wziąć, żeby nie blokować ruchu. Nie wiem, na przykład niech będzie ta Wola. Stacja taka też dość przyjemna. Klikamy wczytaj i teraz zobaczcie się, co będzie w lewym dolnym rogu. Wysyłanie scenerii. Proszę bardzo, mamy port 7425 tutaj. Więc jak widzicie, teraz ta sceneria połączyła się o port wyżej, na tym samym przypuszczam adresie, ale na końcu jak jest 127.0.0.1, to będzie 127.0.0.2. I jak widzicie, jesteśmy na drugiej scenerii, to akurat są urządzenia mechaniczne. I tu akurat nie ma żadnego pulpitu, tak więc po prostu jakby wyskoczył wtedy pulpit. To tutaj akurat zademonstruję Wam. Mamy pulpit, klikamy połącz, połącz i tutaj wtedy zmieniamy sobie strzałką na przykład 8425 i klikamy połącz. I jak widzicie, pisze pulpit Wola, ale wiadomo, że tego pulpitu tu nie ma, bo to jest nie ta sceneria. Tak więc tak wygląda łączenie się z tymi scenerii z pulpitami. Kolejna kwestia to jest SWDR. Kiedy połączyliśmy się na tych dwóch już sceneriach, klikamy zaloguj. Jak widzicie, nie wykryło nic. I teraz tak, kiedy sobie wylogujemy, to powinno Wam tutaj się wyświetlić, o właśnie. Jak widzicie, pojawi mi się tutaj dwa razy. Mamy mój nick, jedna sceneria, druga sceneria, mój nick. I teraz, kiedy klikniemy zaloguj, to jak widzicie, SWDR wykrył, że jesteśmy połączeni na dwóch sceneriach jednocześnie. I kiedy klikniemy na wejście, to teraz aktualnie właśnie łączymy się na te dwie scenerie i proszę bardzo, jesteśmy połączeni na tych obu sceneriach. Tutaj jak widzicie, możemy sobie zmienić dostępność godziny na obu. Możemy sobie na przykład, że na jednej będziemy o godzinę krócej niż na drugiej i wtedy dyżurujemy. Rozkłady jazdy też nam się aktualnie oddzielają, tak samo tutaj. Jak widzicie, mamy te blokady oddzielone, tu mamy ze stacji Wola blokadę, tu mamy z Zgierza, więc to wszystko jest oddzielone. To samo jeżeli chodzi o rozkłady jazdy, to też jest wszystko oddzielone.
Że tutaj na przykład tak będzie tak samo, będzie tabelka rozkład jazdy Wola, pociągi i pod spodem na przykład będzie rozkład jazdy Zgierz Kontrewers poniżej. Tak więc tak wygląda łączenie się z dwoma sceneriami naraz. Ok, słuchajcie, dzięki wam serdecznie za oglądanie, taki naprawdę króciutki poradnik, bo tutaj nie ma żadnej filozofii. Zachęcam tak samo do subskrybowania, łapkowania i więcej komentowania jak najbardziej takich właśnie sytuacji, czy bym czegoś nie nagrał, jakieś propozycje. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku z poradniku z Train Drivera. Siemanko!
How long should I be waiting? Feels like I've had too.